Daniel jest zadowolony, że codziennie widuje Kalinę w pracy. Para spędza ze sobą także wolny czas i młody mężczyzna czuje, że dziewczyna jest mu coraz bliższa.
Myślę?
Dziś 21-latka zaprosiła go do siebie.
Kalina, muszę ci coś powiedzieć.
Tak?
Cholera, wybacz, ale nie jestem najlepszym mówcą.
Bez wstępów. Po prostu to powiedz.
Zakochałem się w tobie.
Naprawdę?
Tak.
To super. Bo ja w tobie też.
Serio?
Mhm. I to nie dlatego, że załatwiłeś mi pracę i mi pomagasz. Jesteś po prostu super facetem. I Tymek cię lubi, a to dla mnie bardzo ważne.
To świetny chłopak. Chcę być z tobą i z nim. Powiedz tylko słowo i możemy nawet razem zamieszkać. Przepraszam, przepraszam. Nie chciałem cię wystraszyć. Powiedz tylko słowo i możemy zwolnić.
Nie. Nie chcę. Zamieszkajmy razem. Wspólne śniadania, kolacje. Daniel, to jest jakiś kosmos.
Słuchaj, poszukam nam jutro nowego mieszkania. Właścicielka mojego właśnie wypowiedziała mi umowę. To jest idealny moment.
Ale po co masz szukać? Wprowadź się do nas.
Naprawdę? Boże, nie mogę uwierzyć, że to się dzieje. Jestem najszczęśliwszym facetem na świecie.
Ja też.
Facetem?
Oj, wiesz, o czym mówię. To, że cię poznałam, to jakiś cud.
Trochę się bałem tej rozmowy. No, czułem chemię między nami, ale wiadomo, jak to jest. Człowiek zawsze może się pomylić. Pomyślałem, że Kalina może mnie traktować jak kumpla, przyjaciela. Ale nie. Jesteśmy parą. Mega sprawa, sztos.